Filip Lewandowski, M M A Rocks i Boxdel z nami, cześć.
Siemanko, siemanko.
Gala petarda, ale jak ty ją oceniasz?
No kurde, oddała, nie? Yy, obawiałem się, że nie będzie taka fajna, jakby, jak, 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 jak ją zrealizowaliśmy teraz. Yy, kurde, no zaparło mi trochę dech w piersiach, jeżeli chodzi ogólnie o te walki, te zakłady, bardzo dużo emocji. No i przez to też mój słowotok nie do końca jest taki super poprawny może być tutaj na tym wywiadzie, nie?
A propos, zakład wygrany, gratulacje, tańczyłeś po tej pierwszej rundzie?
No tańczyłem i jestem wdzięczny też, że ogólnie publika w ogóle się ruszyła, coś tam porobiłem troszkę tej, tej kręcącej rączki, stary, i jedenaście, prawie dwanaście tysięcy ludzi napierdalało razem ze mną i też cieszyło się razem ze mną, tak więc cieszę się.
Amadeusz zlekceważył rywala i tak naprawdę przejechał się na tym, moim zdaniem.
Przejechał się dość mocno, nie? Nie jest to, moim zdaniem, Amadeu- dla Amadeusza nie jest to mimo wszystko super wygrany dzień, ale kurde, nie będę też od niego wymagał, żeby mi nagle zabulił całą bułę, nie? Tylko gdzieś tam po troszku go będę skrobał, tam tak nieinwazyjnie. On musi dostać wypłatkę, musi się nią nacieszyć i, i, i to jest najważniejsze. I tyle.
Chyba dziesięć procent odpalasz Wiewiórowi, dobrze kojarzę?
Yy, no, dyszkę odpalę.
No dobrze, to, to, to elegancko. Jaka jeszcze walka na tobie zrobiła naj-, no takie duże wrażenie? Pewnie Borys z Normanem.
Yy, Borys z Normanem, fajna walka. Yy, Wardęga też, taki cały poobijany, to był rzadki, moc, mocny widok.
Ma charakter, pokazał to.
Ma charakter. Rozumiem też, że yy, on nie wytrzymał w tej walce, ale to jest yy, też kwestia, wydaje mi się też, yy, nie wiem, czy cukrzyca może mieć na to wpływ. Nie znam się, bo nie jestem gdzieś tam specjalistą, ale Sylwek jest zajebisty i, i taki, taka walka przed rehabilitacją, przed rehabilitacją, bo on teraz będzie, yy, będzie musiał yy, no i się po prostu ogarnąć sobie to więzadło. No to wydaje mi się, że była to bardzo godna walka, nie?
Kapitalne otwarcie gali, Shelly tak znokautował wujaszka Fericze, że aż się tam przeraziłem. Mocno to było.
Tak, e, tak samo Marcin Dubiel. On w ogóle, stary, przyszedł po, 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 po chwili do mnie i mówi: jestem wkurwiony, yy, boję się o Fericze, bo coś tam się mu dzieje. E, no to są ziomki z jednego klubu, więc rozumiem to, nie?
Co z tobą, bo też się miałeś bić, w końcu nie walczysz. Gdzieś tam mówiłeś o tym, ale podpytam cię o to przed naszym obiektywem, że tak powiem.
Za chwilę e, będzie dobrze. Ja ogólnie, e, szczerze powiedziawszy, to jak zobaczyłem też Maksyma, nie? E, no to żałowałem, że nie wziąłem tej blokady, nie? Bo wiedziałem, że ten debiut ostro go, mu, go przeorał psychicznie i no kurde, ubił, ubiłbym Maksyma, nie? Jestem tego przekonany, nie?
No to wszystko przed wami jeszcze.
No, co, nie, co, co się odwlecze, to, to nie uciecze, nie?
Kiedy kolejna gala, powiedz?
E, będziemy informować na oficjalnych mediach Fame M M A T V i na Instagram Boxdel również zapraszam wszystkich.
To już na koniec zapytam, kogo jeszcze zobaczymy z zawodników z tej karty, bo na przykład Popo powiedział mi, że złapał zajawkę na sporty walki, ale nie wie, czy jeszcze będzie dalej walczył. I tak kilka innych osób też to samo mówiło. Kogo byś ty chciał?
Ja, tu, ja mam teraz chęć bardzo zrobić taką mocną zadymiarską kartę. E, nie bazowałbym teraz na... Znaczy to jest też moja teoria i, i, i teoria e, prezesa Rafała, że fajnie byłoby zbadać kartę, która będzie, która zostanie zbudowana tylko na zadymiarzach, nie? I chcielibyśmy, ja bym chciał bardzo zrobić taką kartę, nie wiem, czy to będzie na dwunastkę, czy trzynastkę, czy czternastkę, ale na przykład Fame dwanaście zadyma po dwukropku i zrezygnować na przykład z y, tych takich twórców, którzy byli, są mega duzi, bo oni są też, też y, drodzy, tylko na tą galę. I, i, i dojebać po prostu stary, wiesz, taki turbomłyn i zobaczyć, jak przy tej skali Fame'u, która jest, która jest teraz, jak zadziała stworzenie takich tylko soczystych, juicy, kontrowersyjnych, stary, e, pojedynków, gdzie na konfie nie ma nudy, cage stary nie są nudne, wszystko byłoby, po prostu by wrzało. I jak to zadziała, nie?
Dobre, dobre, już absolutnie na koniec właśnie a propos tej skali fejmu. Wchłaniacie sportowych zawodników z innych organizacji, macie satysfakcję, że tacy ludzie jak, nie wiem, Marcin Wrzosek u was walczą, Borys Mańkowski właśnie, Norman Parke.
E, ja już się kiedyś wypowiadałem na ten temat. E, dla mnie to jest tak, że Fame M M A to jest połączenie różnych uniwersów, tak? Na przykład, stary, masz e, Popo i masz jego widzów, nie? Masz Mixera i masz widzów ekipy jakichś młodszych, nie? Masz na przykład, stary, jakie, e, Martę Linkiewicz i jej widzki. E, masz Borysa Mańkowskiego i fanów sportu, stary. Masz Normana Parke, fanów sportu i jakiś tam te również fanów z Irlandii, nie? E, wiesz, to, to, to są moc, moc, mocne jakby, e, mocny miks. Eee, I, i, i tyle. Co, co chciałem powiedzieć? A, no właśnie, no i dlatego robimy te sportowe pojedynki, żeby trafiać też do fanów sportu, do kultury sportu, kultury M M A. To są też walki, które na pewno poprawiają wizerunek Fame M M A w świecie sportu, no bo no nie ma co ukrywać, ale walka panów Normana i Borysa moim zdaniem była jedną z najbardziej sportowych walk e, chyba może w tym roku nawet, nie? No bo, no bo K S W, mimo że gdzieś tam e, lubię chłopaków z K S W, bo dogadujemy się i tak dalej, no to wiesz, no oni na przykład e, mieli e, pojedynek Akopa i Szymona Kołeckiego na gali stricte sportowej i to był ich main event, nie? Więc, e, więc no nie sądzę, żeby to był lepszy main event e, niż, niż main event no, ty, typowo ludzi, którzy turbo jakby są, e, są, są w sportach walki już od bardzo długo, nie?
Wielkie, wielkie dzięki. Piątka, gratulacje. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.